Tak się narzeka na P O, że wydają duże pieniądze na wina, garnitury i cygary, a, a tu proszę, mamy pierwszy efekt pozytywny wydatków Platformy na wino. Na konferencji winiarskiej poinformowano, że rośnie w Polsce rynek win, szczególnie win stołowych. No bo wina dzielimy na stołowe i podstołowe. Stołowe to się pije, wiadomo, na stole, a podstołowe spod stołu, w sensie, żeby było taniej, to się wnosi butelki z winem do restauracji w torbie, zamawia się po lampce na gardło i lampki uzupełnia się przyniesionym winem. Niby sączymy, nie? A później ke-, ke-, kelner się dziwi, że, że się tak naprali jedną lampką, nie? Ale moi koledzy zrobili kiedyś błąd, bo zamówili wino czerwone, a ze sobą przynieśli białe, nie? I musieli się później tłumaczyć kelnerowi, dlaczego czerwone wino zbladło. No to mówi, że niby, że niby najpierw wypili barwnik. No dobrze, i, i na tej konferencji stwierdzono, że wino jest postrzegane w Polsce jako napój nobilitujący pijącego. No tak, ale nie każde. Jabłkowe nie, ale już czereśniowe tak, bo dobre. I branża winiarska w Polsce, tak, tak to powiedziano, jest najbardziej rozwijającym się segmentem w branży alkoholowej. Ja pamiętam, też miałem kiedyś na imprezę urodzinową segment wina w domu cały. Się działo, ale kulturalnie, bo jak to powiedziano w jednym filmie, upił się owszem, ale nie wódką bynajmniej, ale winem. Dlatego dobrze, że Platforma kupowała właśnie wino, że Platforma jest winna, tak wiecie. Bo wyobraźcie sobie, jakie byłyby ich rządy, gdyby chlali wódę, nie? No, tańsze, a przede wszystkim chyba ciekawsze.